Yo, siemano mordeczki, z tej strony Zawi, a dzisiaj robimy sobie filmik, w którym opowiem wam, jak odebrać darmowe malowanie w Fortnite. Ale jeszcze przed tym e, oczywiście zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, e, no i łapeczkę w górę, żeby, żeby zostawić tą łapeczkę w górę. No i słuchajcie co, lecimy do odcinka. Najpierw musicie pobrać aplikację House Party. Jeżeli ją już otworzycie, wyświetli wam się ekran, gdzie będziecie mieli żółty napis Sign Up. Musicie to kliknąć i zarejestrować, no stworzyć swoje konto w tym House Party. Po czym wyświetli wam się ekran, czy chcecie połączyć konta z Fortnite'em. Później będziecie mieć jakby ekran, gdzie będziecie mogli się zalogować na konto Epic Games. No i logujcie się. I wtedy, jak już się zalogujecie na te konto Epic Games i wejdzie wam do House Party, to będziecie mogli już mieć jakby, jak już wyjdziecie z tego i wejdziecie do Fortnite'a, będziecie mieć takie oto malowanie na swoich kontach. Siema!